Dzień dobry, witam wszystkich hodowców. Dzisiaj gości u mnie portal PIGEBOOK. Przyjechali, żebym pokazał, co u mnie w hodowli słychać. Loty już się rozpoczynają. Już mieliśmy 3 wywózki na 60 km, ostatnia w niedzielę. Można powiedzieć, wszystko pięknie, już grupą gołębie wracają, ale zgubiliśmy piątą lotniczkę oddziału, nie wiem, co się stało, gdzieś w druty uderzyła, albo nie wiem, bo ojciec jak wywoził, mówił, że był bardzo mocny wiatr, gołębie nad samą ziemią leciały, ale to nieważne, co ma być, to będzie. Mamy ekipę przygotowaną. Będziemy lotować, tak jak zapowiadaliśmy w tamtym sezonie, samymi samicami. Już widzę, że będzie dobrze, to się czuje, że jak samce jednak w domu będą, to samice jednak jest ten ciąg, jest motywacja i nie tylko chyba u samic, ale i u hodowcy, bo człowiek się nie stresuje, że nie ma, samica przyleciała, samca nie ma w domu. Także tutaj się cieszymy. Tutaj mamy jeszcze nieużywaną, można powiedzieć, wojlerę. Jeszcze nie była używana. Może pokażemy. W ostatnim filmie pokazywaliśmy, jak ona zaczynała być robiona. To jest tak naprawdę przygotowane na okres jesienny. Tu będą samce, tu będą samice całą zimę, a gołębniki będą, że tak powiem, odpoczywały. Jest czas, żeby wysprzątać, wyodkurzać w gołębnikach, odkazić i tutaj idziemy w takim kierunku już, myślę, <laughs> profesjonalnie. No co, z jaszcząb mamy gołębie wypuszczone od samego 1 marca i straciliśmy, jaszcząb złapał z 99, 99 mieliśmy na spisie, a 94 w tej chwili mamy. No także złapał jaszcząb kilka sztuk, nie za dużo, a nie ma co narzekać. Gołębie w przyszłym tygodniu chcemy odłączyć już młode, rozdzielić samce, samice. No i już tak pojedziemy jeszcze na badania na pewno do pani Nikoli Nowak, żeby sprawdzić, jak gołębie wyglądają, chociaż wyglądają zdrowo, ale sprawdzimy i zaczynamy sezon. No i tyle, no chyba, no co więcej można powiedzieć. A akurat mój ojciec idzie. Właśnie opowiadałem o wypuszczeniu w niedzielę, że tak było właśnie ciężko. Gołębie tak jak Tak jak z 500 wracały, ale było bardzo, bardzo, nie? Pod wiatr mówię, że trzeba było, z górki trzeba było na biegu jechać.
Tak białe jak dzisiaj, to można powiedzieć.
No, tak, o, no, gołębie jak przylatywały i to krótki dystans, to widać, że jednak dostały popalić, bo skrzydełka były opuszczone.
Co najmniej.
No, a tak, no co, będziemy wywozić, pogoda dopisuje, no jeszcze takiego czegoś jak żyję, nie pamiętam takich upałów w kwietniu. Dzisiaj mamy 29 stopni prawie, także cieszymy się, że wszystko młode rosną i że wszystko jest równo. Rozdzielimy i zabieramy się do pracy, że tak powiem. Wszystkich pozdrawiam i życzę dobrych lotów. Pozdrawiamy.